Poprosić o odpowiedź na pewne pytanie, jeżeli możesz. W Ewangelii Jana w rozdziale piętnastym jest napisane tak, cytuję, proszę o chwilę uwagi. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Pytanie mam do ciebie. Jaki element tego warsztatu, który nam tu bardzo szeroko narysowałeś, prowadzą do innego zrozumienia tych słów niż jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni.
No już to widać, że jest tutaj zastosowany środek stylistyczny, jakim jest chociażby metafora. Być może jeszcze tutaj by się ktoś doszukał innych. Trwać we mnie, co to znaczy, że mam wejść do jego ciała, tak?
Mhm.
Może w relacji homoerotycznej mógłbym, ale poza tym raczej nie, prawda? W związku z tym, w związku z tym e, rozumiemy, że już na poziomie, na poziomie gatunkowym i stylistycznym jest to pewna wypowiedź no, o charakterze no, metaforycznym, poetyckim, alegorycznym, tak? Trwasz we mnie i w związku z tym wszystkim te nienawiści to są semityzmy, prawda? Hiperbolizacje, jakieś takie...
Ilu, przepraszam cię, ilu, ilu chrześcijan ma tak, że o cokolwiek chcą, to proszą i otrzymują?
Zupełnie nie jestem ci w stanie odpowiedzieć na to pytanie. To jest zupełnie...
Ale ilu? Dwóch, trzech, sto procent, dziesięć procent?
Nie wiem.
I dobra, ilu z Państwa na sali chrześcijan ma tak, że o cokolwiek prosicie, to otrzymujecie? Do, dobra,
Jeśli w nim trwamy.
Ale nie, nie, nie.
okej. Nie, nie. Ile z Państwa ma tak, że o cokolwiek prosicie?
Nie, właśnie.
Moment.
Nie.
Ale moment, moment, ale, ale chwila.
Ale Karolu, nie możesz tego rozdzielić. Nie wolno ci tego rozdzielić.
Chwila, no bo to by świadczyło, moment, to by świadczyło o wiarygodności słów Jezusa, tak? Bo, bo, bo jeżeli jest na sali jedna taka osoba, to znaczy, że spośród cała reszta osób, które się uważa za chrześcijan, nie trwają w Jezusie, cokolwiek by to miało znaczyć.
Oczywiście, że to świadczy o wiarygodności.
I dalej, skoro nie trwają Jezusie, to zostaną wrzuceni, odcięci i wrzuceni w ogień. Jeżeli nie trwają w Jezusie, to nic bez Jezusa nie mogą uczynić.
Ja tylko ad vocem oddaję.
Kontekst mówisz, tak? Czyli jeżeli to jest probierz tego, czy trwasz w Jezusie, to mało kto w ogóle jest chrześcijaninem na świecie. Taki sens z tego widzisz? Z tego stwierdzenia? O to Jezusowi chodziło?
Karolu, ja się zgadzam w tych zakresach. Oczywiście na pierwszy rzut oka to się wydaje zasadne, ale jeżeli wyrywasz, wyrywasz to z gatunków i kontekstów, nie, dokonujesz przesunięć semantycznych i dlatego mamy problem.
Głębiej. Tak, no jasne. Okej.
Faktycznie nikt nie jest w stanie, tak? Nikomu się to nie przydarzyło.